O co chodzi? Pamiętasz doktora Reinsa? Pewnie, że pamiętam. Byliście najlepszymi przyjaciółmi, ale się pokłóciliście. A właściwie to dlaczego mi o nim mówisz? A tak sobie, bez żadnego powodu. Przypomnienie ci tej historii wcale nie miało na celu wykazania jej podobieństwa z tym, co zaszło pomiędzy tobą a Danym i wcale nie chciałem w ten sposób przekonać cię, żebyś jednak spróbował pogodzić się z bratem. No dobra, dobra, wiem, co muszę zrobić. Ale nie będzie to łatwe. Dany, poczekaj. Czego znowu chcesz? Wiesz, bądź co bądź jesteśmy braćmi. Co prawda w ciągu ostatnich pięciu lat widzieliśmy się dosłownie parę razy i to za każdym razem na polu bitwy, ale teraz musimy się zjednoczyć. Jeśli tego nie zrobimy, nielegowcy prędzej czy później przemienią nas w marnej jakości podróbki. Znowu będziemy walczyć z nielegowcami, jak za starych dobrych czasów. No dobra, wchodzę w to. To było takie wzruszające. A no, ja też do was dołączę, bo w sumie to nie mam nic lepszego do roboty. To znaczy, że on też w to wchodzi. Obmyśliliście już jakiś plan? Mówiłeś, że odszedłeś z miasta Złoli. W takim razie nasz plan raczej ci się nie spodoba. Zamierzamy spróbować jakoś przekonać Złoli, żeby się do nas przyłączyli. No nie wiem, Złoli naprawdę trudno jest do czegoś przekonać. Zresztą coś o tym wiem. Jak powiedział prezydent, spróbować nie zaszkodzi. Ej, patrz, czy to nie ci z krainy klocków? Ta, to chyba oni. Ciekawe, czego tu szukają. Witajcie, drodzy Złole. Jak być może wiecie, Kraina Klocków została zajęta przez nielegowców. Prosimy was o pomoc w pokonaniu ich. Ale czemu niby mielibyśmy wam pomagać? Ponieważ nielegowcy nie poprzestaną na krainie klocków. Wkrótce przyjdą też do waszego miasta. Mają ze sobą starożytną rybę nielego, za pomocą której mogą zamienić oryginalne Lego w podróbki. Zamienią was wszystkich w bardzo kiepskiej jakości podróbki. Hmm, no nie wiem, nie wiem, czy wam pomóc. W końcu od wielu lat toczymy ze sobą wojnę. Wiem, ale teraz w obliczu tak wielkiego zagrożenia musimy się zjednoczyć. Hmm, dajcie nam chwilę, przemyślimy to. Po namyśle stwierdziliśmy, że wam nie pomożemy. Ej, no weźcie. No wybaczcie, ale jesteśmy wrogami. Takie życie. Ech, chodźmy stąd. Chwila, wybraliście już prezydenta? Nie, wybory dopiero się zaczęły. Mógłbym jeszcze zgłosić swoją kandydaturę? Tak, w sumie czemu nie? Dany, co ty robisz? Jeśli zostanę prezydentem, będę mógł rozkazać złolom, żeby nam pomogli. A no tak, to całkiem sprytne. Dzisiaj wieczorem odbędzie się debata.
Dzień dobry, oglądają Państwo Złol News, program z najświeższymi wiadomościami z miasta Złoli. Za niedługo rozpocznie się debata prezydencka. Oto kandydaci. Zaczynamy debatę. Panie Dany, czy zechce pan zacząć? Oczywiście. Witam wszystkich, więc chciałem przedstawić mój program. Program? Kolego, rozniosę cię na ringu, zobaczysz. Będziesz miał szczęście, jeśli przeżyjesz. Co? Na jakim ringu? No proszę, nasz nowy kandydat chyba nie wie, na czym polegają wybory w mieście Złoli. Do zobaczenia jutro, na ringu. To już koniec tej debaty. Trzeba przyznać, że nasz nowo przybyły kandydat nie wypadł zbyt dobrze. Jaki ring? O czym on mówił? Człowieku, ty w ogóle wiesz, jak tutaj wyglądają wybory? No, w sumie to nie. Walczy się na ringu. A, to wiele wyjaśnia. Dzień dobry, witamy Państwa na wieczorze wyborczym. Właśnie dzisiaj kandydaci zmierzą się ze sobą na ringu. Już za chwilę zacznie się pierwsza walka. W lewym narożniku nasz wielokrotny mistrz. Z kolei w prawym narożniku Dany, nowo przybyły kandydat, który póki co nie zyskał sympatii wyborców. Bo przegrasz, nie masz szans. No panowie, wszelkie ciosy poniżej pasa są tutaj mile widziane. Że co niby? Czas rozpocząć walkę. Rozwalę cię. Tak samo jak zamierzam rozwalić bezrobocie. A ja zamierzam obniżyć podatek na prawego sierpowego. Do drugiej tury przechodzą Dany oraz Garmadon. Witamy Państwa w ten piękny wieczór. Dzisiaj czas na drugą turę wyborów. To dzisiaj dowiemy się, kto zostanie nowym prezydentem miasta Złoli. W prawym narożniku Dany, zaś w lewym narożniku Garmadon. Uuu, to było potężne uderzenie. Czy Dany się podniesie? Podniósł się, walka trwa dalej. Runda druga. Runda trzecia. Runda czwarta. Runda piąta. Uff, jednak się nie nadaje do polityki. Dasz radę, rozwalisz go, ja w ciebie wierzę. Czekaj, czy ty mnie właśnie zagrzewasz do walki? Ty? Też bym się nie spodziewał, że kiedykolwiek dojdzie do takiej sytuacji, ale teraz nie czas na gadanie. Teraz masz tam iść i rozwalić tego typa. Rozwalę go. Runda szósta. Czy Garmadon się podniesie? Mamy nokaut, proszę Państwa. Dany wygrywa tę walkę i tym samym zostaje prezydentem miasta Złoli.
Dziękuję, bardzo dziękuję. Teraz jestem waszym prezydentem, więc uważam, że powinniśmy pomóc Krainie Klocków. Zdrajca! Ktoś taki nie będzie naszym prezydentem. No świetnie. Jak mamy teraz pokonać nielegowców? Skoro o nich mowa, chyba właśnie się zbliżają.